Szanowni Państwo, w zasadzie no, co mi zostało powiedzieć? Dokładnie postawić kropkę nad i, bo w zasadzie i pan Wojtek, i moja koleżanka Sylwia już podsumowali tę część oficjalną. Innodairy myślę, że należy traktować też tak jako puzzle i myślę, że bardzo fajnie, bo te poszczególne puzzle będące wykładami, one stworzyły jedną całość. Działaliśmy pod hasłem optymalizacja kosztów operacyjnych. Większość, jak nie wszystkie prezentacje miały ten pierwiastek dotyczący jak oszczędzać, jak generować dodatkowe zyski. Branża mleczarska, no nie tylko branża mleczarska, przemysł spożywczy ogólnie i wiele innych branż, szczególnie w tym okresie stoi przed wieloma wyzwaniami. Mam nadzieję, że informacje, które Państwo dziś i w dniu wczorajszym, jeszcze we wtorek tak usłyszeli, będą stanowiły zastrzyk do tego, żeby właśnie na nowe pomysły, na nowe wdrożenia i będą przyczyniały się do rozwoju Waszych zakładów. Cieszę się, że Katedra Mleczarstwa i Zarządzania Jakością Wydziału Nauki o Żywności Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie po raz kolejny spełniła no, jeden z głównych takich też naszych filarów działalności, czyli jest spoiwem łączącym przemysł z biznesem, no i z nauką, tak? Pamiętajcie, że my również bardzo chętnie będziemy Was wspierać w rozwiązaniach, we wprowadzaniu innowacyjnych rozwiązań u Was w firmie. Na zakończenie chciałabym przytoczyć jeszcze raz cytat, który już na początku Państwu przeczytałam. Innowacja bez optymalizacji to jedynie eksperyment, a optymalizacja bez innowacji to jedynie stagnacja. To połączenie obu tworzy drogę do sukcesu. Tego sukcesu życzę Państwu bardzo serdecznie w imieniu swoim, ale również całego komitetu organizacyjnego. Proszę Państwa, ja oczywiście no, mam to szczęście, że stoję na czele tego komitetu i spijam śmietankę, ale gdyby nie ciężka praca wielu osób zaangażowanych w organizację, nie byłoby nas tu i teraz. Ogromne podziękowania szczególnie kieruję na ręce pani Magdy Nowak. Magda.
Sekretarza Komitetu Organizacyjnego. Dziękuję za cierpliwość i życzę jej w kolejnych latach <laughs> przy organizowaniu sympozjum. I już bez tytułów, ale dziękuję również, tak jak tutaj widzę, wszystkim, dobrze, wszystkim osobom. Myślę, że już znacie nas, kojarzycie, także ogromne, ogromne podziękowania.